Precz z W H O!
Tak jest, precz Z W H O, szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Najjaśniejszej Rzeczypospolitej abdykuje, rejteruje, wystawia nas, nie do wiatru niestety, wystawia nas, zdaje na łaskę i niełaskę organizacji z piekła rodem, szanowni Państwo, W H O, prywatna, przypomnijmy, organizacja, na czele której stoi dzisiaj pewien afrykański komunista, to organizacja, której mafie, służby i loże. Osobnicy, których widujemy raz do roku, nie od święta w Davos, chcieliby oddać kompetencje już nie doradcze, ale władcze, władcze kompetencje nad naszym życiem. A rząd warszawski, ludzie z tego ministerstwa scedowali negocjacje w tej sprawie na instancje eurokołchozowe, na Eurokołchozową Radę Komisarzy Ludowych. Jeśli przyzwolimy na to, to rzeczywiście będzie koniec naszego dotychczasowego życia, które mimo wszystkich niesprzyjających okoliczności mieściło się jeszcze w ramach normalnego, tradycyjnego, zdroworozsądkowego pojmowania sensu istnienia narodu i państwa polskiego. I ja chciałbym teraz przemówić do Państwa, skrajnie upolityczniając ten protest. Chciałbym przemówić do Was, szanowni drodzy przyjaciele, wyrażając nadzieję na to, że spotkawszy się dzisiaj tak licznie i w tak doborowym gronie, już się nie rozstaniemy, że dojdziemy w tym i jeszcze szerszym gronie, ni mniej, ni więcej, do wyborów samorządowych, eurokołchozowych, z Bożą i ludzką pomocą, może i następnych, parlamentarnych. Czy będą one szybciej niż przewiduje kalendarz, czy nie, zobaczymy. To jest moja nadzieja. Ponawiam dzisiaj z tego miejsca wszystkie wcześniej poczynione deklaracje otwartości na współpracę, bo przecież nie zachęcam Państwa tak elitarnie i spektakularnie różniących się między sobą Ta różnica co do naszych temperamentów politycznych jest oczywista i ta różnica mnie cieszy. Nie cieszyłby mnie świat, w którym wszyscy byliby wedle tego samego wzorca, tej samej sztancy wykonani. A więc uwzględniając te różnice, nie zachęcam do wielkich zjednoczeń, ale zachęcam stanowczo, zachęcam i ponawiam do realnego współdziałania i ponawiam wcześniej czynione w tej sprawie deklaracje. Widzę, widzę tutaj flagi i znaki miłe mojemu oku i sercu. Cieszy mnie obecność, chyba dobrze dostrzegam pana prezydenta Rafała Piecha pod znakiem P J J. Cieszy mnie obecność w watach, już nie radomskich, ale ogólnopolskich, w watach z panem prezesem Ponetą. Ramię w ramię, nie pierwszy i obawiam się, że nie ostatni raz z panią Justyną Sochą, której dzia- działania, szanowni państwo, przez, przez lata były traktowane przez tak zwany samozwańczy mainstream, główny ściek, jako jakiś margines. Wiecie państwo, te wszystkie szuryzmy, te odjazdy, te wariactwa, tak, tych, tych strasznych antyszczepionkowców, których w ogóle nie powinno być. I nagle, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień okazało się, że to właśnie pani Justyna Socha trafiła w nerw, główny nerw naszej rzeczywistości. I okazało się, że to, co się zdawało niektórym marginesem i takim zbytecznym dodatkiem, czymś, co można pominąć, że to jest właśnie wątek, w którym się rozstrzyga nasze być albo nie być, życie, śmierć, zdrowie i ruina tego zdrowia. I ja bardzo dziękuję pani Justynie za to, że, że przez lata, przez lata znosiła całą tę pogardę, ostracyzm, wykluczenie.
Brawo, Justyna! Brawo, Justyna! Brawo, Justyna! Brawo, Justyna! Brawo, Justyna!
Bardzo, bardzo za to dziękuję i dziękuję wszystkim Państwu i liderom, których nie wymienię, bo jest już kilkadziesiąt tutaj postaci znamienitych osobistości niosących ekspertyzę i doświadczenie i zasługi ostatnich lat. Chciałbym tylko tak do protokołu przypomnieć, że Włodzimierz Skalik, który zabierał głos przede mną, już Zaraz w marcu dwa tysiące dwudziestego roku przystąpił do prac nad edycją książek z cyklu Fałszywa Pandemia. I dzięki temu one były w obiegu już, już późną wiosną, wczesnym latem. Pan redaktor, prezes Mariusz Błochowiak zaangażowany w tę pracę. To ważne, to ważne. Już wtedy, już wtedy niektórzy na szczęście byli mądrzy nie po szkodzie, nie po szkodzie. I dzisiaj, tak jest, brawo, i dzisiaj pan doktor Sowiński wspólny z Włodzimierzem Skalikiem wyjazd do Genewy półtora roku temu. Już wtedy trzymali rękę na pulsie, szanowni państwo. Pan profesor Zajączkowski, tutaj skromnie jak zwykle.
Brawo! Brawo dla pana profesora Zajączkowskiego!
Przypominam o tym, żeby wyrazić radość, że dziś nie jesteśmy mądrzy po szkodzie, że szkoda ta ostateczna jeszcze nie nastąpiła. I do nas należy wyegzekwowanie od rządu warszawskiego, prezydenta belwederskiego, władz rządowych i samorządowych, wyegzekwowanie tego, żeby wykonywały swoje obowiązki. A obowiązkiem władzy jest władać, a nie oddawać władzę innym na naszym terytorium. To są obowiązki władzy. To jest program minimum. Szanowni Państwo, dziękuję. Proszę jeszcze do zobaczenia w kolejnych akcjach, które nie mogą spełznąć na niczym, nie mogą zakończyć się protestem, nie może to się na tym skończyć, żeśmy poszumieli, pogwizdali, potrąbili. Było o tym trochę w internetach, bo przecież w wiadomościach centralnych nie będzie ani słowa. Na tym się ta historia nie może skończyć. Musimy odzyskać kontrolę nad własnym życiem, a to znaczy musimy odzyskać kontrolę polityczną nad naszym państwem, naszym terytorium. I skoro już tutaj, skoro już tutaj ukłoniłem się paru, paru y, znakomitym, wybitnym liderom i działaczom, to nie mogę nie odnotować, że stoi tutaj już mocno na kość przemarznięty pan prezes Janusz Korwin-Mikke.
Drodzy Państwo, wolność, własność, sprawiedliwość!
Wolność, własność, sprawiedliwość!